Jakie było pani marzenie, kiedy była pani dzieckiem?
Chciałabym wyjechać gdzieś w jakąś podróż za granicę.
Spełniło się?
Niestety nie, jeszcze nie, ale miejmy nadzieję, że kiedyś się spełni.
A jaki był pani wymarzony prezent na Dzień Dziecka?
Prezent na Dzień Dziecka, zwierzątko.
Jakie?
Piesek.
Dlaczego?
Dlaczego lubię zwierzęta?
Jakie było pańskie marzenie, kiedy był pan dzieckiem?
Kiedy byłem dzieckiem, myślę, że to będzie dość trywialne, ale było to, żebym został policjantem. I moje marzenie się spełniło i dzisiaj jest okazja taka, by dzieciom również po części pokazać ich marzenia, czyli pokazać poszczególne służby. Wprawdzie inicjatywa ta pierwsza była z wojska, aczkolwiek wszystkie pozostałe służby włączyły się. Takim początkiem był jeszcze bal mundurówka, ale kolejna inicjatywa to jest już tak naprawdę pierwsza, ale już jesteśmy pewni, że nie ostatnia. Kolejne Dni Dziecka na pewno będą odbywały się w Ostrołęce i być może także na terenie powiatu ostrołęckiego.
Jaki był pański wymarzony prezent wtedy, kiedy był pan dzieckiem? Na Dzień Dziecka na przykład.
Wtedy, za moich młodych czasów, wymarzonym prezentem był zawsze rower.
Aha.
Dzisiaj myślę, że rower odchodzi powoli do lamusa, aczkolwiek na tamte czasy to był rower. Zawsze był rower moim największym marzeniem.
Spełniło się?
Spełniło się.
Czego życzy pan...
Wtedy miałem rower Salto. Salto, wyjątkowy rower, powiem, nie tylko z nas miał salto, ja również zrobiłem na nim kilka salt.
Aha. Czego życzy pan dzieciom w Dniu Dziecka?
Dzieciom przede wszystkim radości, uśmiechu na twarzy, ale tego, od czego zaczęliśmy dzisiejszą rozmowę, czyli od spełnienia marzeń. Jakie ich największe marzenie jest i by to marzenie się spełniło.
Chciałem pracować gdzieś w mundurze, tylko to było, to od początku chciałem gdzieś w mundurze, czy to będzie straż pożarna, policja, czy to będzie służba więzienna, udało się do służby więziennej i tak zostałem.
Aha. A jaki był pański wymarzony prezent? To chyba nie była tarcza, czy była?
Tarcza nie była, nie wiem, czy wymarzony przedtem skuter, motor, nic związanego ze służbą.
Spełniło się?
Spełniło się, ale bardzo długo czekałem.
A czego życzy pan dzieciom w tym pięknym dla nich dniu?
Spełnienia wszystkich marzeń.
Interesowałem się elektroniką, chciałem być elektronikiem. Poszedłem do szkoły wojskowej o kierunku łączność, skończyłem ją i miałem z tą elektroniką do czynienia. No i prezent, jaki chciałem? Rower.
Jakie było pańskie największe marzenie, kiedy był pan dzieckiem?
Tak na gorąco rzeczywiście trudno pomyśleć, dlatego że to chyba się zmieniało bardzo często, właściwie z roku na rok. Jeżeli chodzi o tą sytuację wokół, no to oczywiście jak każdy chłopiec pewnie chciałbym być czy strażakiem, czy policjantem, bo to chyba nikogo nie ominęło i każdy miał taką ochotę. Zresztą to samo widać po moim synku, który też tylko dlatego przyszliśmy, że na każdy odgłos straży pożarnej koniecznie musi zobaczyć, co się dzieje. Chyba jakiś rower, tak mi się kojarzy jakoś na gorąco, że miałem ochotę na kolarzówkę właśnie, tak, bo to były czasy, kiedy wyścig pokoju był bardzo, bardzo jak tak by rozpowszechniony i te transmisje były bardzo żywo oglądane, także tak, jakaś kolarzówka.
Spełniło się?
Spełniło się tylko troszkę później, nie miałem wtedy, o kolarzówce myślałem bardzo, kiedy miałem kilka lat, a spełniło się, kiedy miałem pewnie gdzieś około 12-13 z tego co kojarzę, ale tak, w końcu kolarzówka była.
Ja to bym chciał z 500 dostać.
A na co by się przeznaczył?
Pewnie, że nie na mleko.
A na co?
Na bolki.
A jakie było twoje największe marzenie, kiedy byłeś dzieckiem?
Zostać strażakiem.
Zostałeś?
No jak widać nie.
Jakie było pańskie marzenie, kiedy był pan dzieckiem, takie największe?
Moje marzenie. No, chciałem zawsze na pewno być zdrowy, to jest marzenie każdego człowieka tak naprawdę, ale jeżeli pyta mnie pan, panie redaktorze, o moje marzenie, co chciałbym w życiu robić, to chyba się spełniło. Zawsze chciałem być małym chłopcem, policjantem i myślę, że to, co sobie zamierzyłem, gdzieś tam spełniło się. Ja przyznam szczerze, jako policjant dzisiaj w pełni realizuję swoje dziecięce marzenia. Tych marzeń oczywiście zawsze miałem więcej. Niektóre się sprawdziły, niektóre się nie sprawdziły, ale marzenia chyba są po to, żeby się rzeczywiście nie spełniały.
No właśnie, jaki był pański wymarzony prezent na Dzień Dziecka, taki, który zawsze chciał pan dostać?
Przyznam szczerze, że zbyt wielu prezentów w życiu nie otrzymywałem, ale zawsze chciałem mieć dobry rower. No, kiedyś dawno temu w moich takich jeszcze dziecięcych latach te rowery rzeczywiście były zdecydowanie gorsze, ale myślę, że to również marzenie takie moje pierwsze też się spełniło. Dysponowałem takim rowerem, jeździłem nim zawsze wszędzie. Myślę, że i dzisiaj taki rower dla małego dziecka jest czymś fantastycznym. Dzisiaj oczywiście są skutery, które są wykorzystywane przez wielu młodych ludzi. To jest takie no, coś fajnego, coś, co może ewentualnie się spełnić.